No
No tak.
Let's go!
Więc nie można bezpiecznie zaskoczyć do tam gości.
Brawo, brawo. Brawo!
Co się dzieje?
Wigibasy.
No, papa. No, gnoju! Nie strzelaj do mnie. Ja tak...
No side.
Chyba na pewno. Spokojnie, to
Jeżeli by sobie losowy smok na sajcie, to...
To nie mój Smok był...
Kupujesz mi broń.
Aha, dobra.
dziesięć czy coś.
Co on robi?
No!
Wow.
O, zasejwowałeś, nice.
Minus jeden frag. I Karol też minus. Czemu masz minus jeden, Karol? Co ty zrobiłeś?
Ty masz minus jeden, co ty zrobiłeś?
Ty też masz minus jeden.
Wielkie umysły myślą podobnie.
Ty zabiłeś kogoś z naszych? Przeskoczyłeś?
Nie.
Nie wygrali rundę mając tylko trzy kile, no.
O Jezu, Karol się strasznie chwilę.
Tak, To jest naszą siłą.
Daj, Kuba. Nie, Kuba, nie, Kuba, stój, Kuba! Nie rób tego.
To koniec, chłopaki. To koniec. Popchnijcie mnie. Popchnijcie mnie.
O! Kuba, nie, Kuba, nie spychaj mnie, Kuba! Kuba, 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 Kuba! O!
Bycie tirowcem jest trudne. Jazda, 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 pizza, bar, prostytutka, bar, pizza, prostytutka.
Jeśli byś miał jedną rzecz wymienić, która jest najlepsza w byciu tirowcem, to co to by było?
Wąs. Sikanie, sikanie do bidona. Cyk, asysta na bani.
Po prostu dać Kubie flesze. Kuba masz czysto. No jeszcze granaty po mnie zbiera.
Ej, Kuba!
Chyba na mnie.
Słyszałeś, co się stało?
Słońce się zestało. Co?
Steve Jobs umarł na liżmę.
<laughs> Liżmę co?
<laughs> Liżmę jaja! Os. Karma.
No, straszyłem mida, chodźcie.
Kuba, e, jest taki fajny easter egg. Weź najda, wyjmij i prawy przycisk myszy kliknij.
To ja pójdę sam B, sam B pójdę, sam B pójdę.
Wiem.
Nie, no siwy dym.
Kurna, to ile on dostał ode mnie, że jeszcze asystę Awora i... Ten,
Dwa.
Ale
Chłopaki, gramy na poważnie, to nie może być śmieszne.
O, ej, Ksawery, bo ty masz... Ty masz głos takiego tirowca grubasa i skina. Powiedz coś po prostu do kamery, takiego gruby tirowiec. O, z X M, z X M-ą jeszcze w ręku.
W przerwie między zmianą paki lubię mordować prostytutki.
Najprawdopodobniej ginę na midzie.
Podnoszę A W P po Jaworze.
Wątpię.
To? O, że się nie zdziwił. To jest A W P po Jaworze.
Ziom, czemu taki jesteś?
Darmowa A W P.
Abym sobie poszedł spać, wstał i zrobił sobie jajecznicę z boczkiem.
Ale nie wiem, bo ja zawsze skakałem tam, to było normalne.
To tam musi za coś jakby...
Tak, wiem, wiem, ja wiem, tylko...
Komu pan chce zaimponować?
Ej, Kuba. Po prostu jesteś tak, jesteś tak śmieszne momenty produktywny, że jestem w stanie ci płacić pieniądze, żebyś grał ze mną w C S a. Co ty na to? Jeden mecz dziennie.
Ale ja nawet nic nie zrobiłem.
Ale będziesz, ale po prostu... Ostatnio jak graliśmy na moczy, to mam chyba dwanaście demek, z czego jedenaście jest z tobą.
Co? Przerwało cię.
Fuuu!
O.
No.
Nie, ja generalnie to w dzieciach gustuję.
Tak, wiem, że to jest nagrane.
No.